Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Dziś znajdujemy się w Łodzi, w kwaterze Stalkera i jest z nami Piotrek Rycerz Rycu. Siemanko.
Siema, Marcin.
Piotrka poznaliście już na zlocie Mopar Meeting, a dziś będziemy uczyć się o tym, czym jest Airsoft ASG.
Dokładnie. Powiemy o tym, co to są repliki i jakich używamy w airsofcie.
Powiemy też, a w zasadzie powie Piotrek mi, jak wygląda szpej, jak można się bronić, no i jak atakować.
I przede wszystkim o tym, że zachowujemy tutaj bezpieczeństwo.
Tak jest. No to co? Nie przedłużajmy, zaczynajmy, bo ja już nie mogę się doczekać.
Zapraszamy Was na odcinek.
Piotrku, w takim razie od czego powinien zacząć taki laik jak ja z Airsoftem i w ogóle co to jest Airsoft, ASG i do czego są te wszystkie repliki?
Airsoft to jest nic innego jak imitacja pola walki. Strzelamy się plastikowymi kulkami i mamy dostosowane repliki do różnych aren, na których gramy. Tak, mamy tu repliki, które stosujemy w lesie. One są o wyższej mocy i dalszym zasięgu. Tutaj mamy repliki, które używamy na przykład w terenie zurbanizowanym, strzelamy się w budynkach. Są to repliki słabsze o krótszym zasięgu. <clears throat> I teraz mamy na przykład tutaj repliki, które są powiedzmy imitacją broni krótkiej. Również je możemy zastosować i w otwartych strzelankach leśnych, jak i również w strzelankach typu CQB. Tu wyjaśnimy też różne napędy replik. Tu mamy repliki zasilane gazowo i z powietrzem. Tu mamy repliki zasilane sprężonym powietrzem. Tu mamy repliki zasilane CO2 i gazem, tak zwanym green gazem. Tu mamy repliki <clears throat> elektryczne.
Czyli na baterię.
Na baterię, tak. Jest to nic innego, jak silnik porusza tłokiem i wydziela nam daną dawkę powietrza. Manualne, sprężynowe. No i tutaj również mamy repliki elektryczne.
Okej, w porządku. Widzę, że szpej jest potrzebny. No w zasadzie to oczywiste. Ale w co się ubieracie, żeby no, zachować bezpieczeństwo?
Ogólnie wymogiem jakiegoś ubioru nie ma naszego, w airsofcie nie ma jakiegoś wymogu ubioru, tak? Dostosowujemy, my to robimy ze względu na własne bezpieczeństwo, używamy jakichś kasków ochronnych, kamizelek ochronnych, ze względu na to, że też w ten sposób utożsamiamy się z jakimiś jednostkami, bądź staramy się upodobnić do jakichś służb, tak?
To forma też maskowania, tak?
Również, bardzo tak, również ma to znaczenie duże.
Jasne. Wiesz co, tak patrzę, tutaj jest radio.
No, chciałem się wcześniej zapytać, jak się komunikujecie? No chyba nie na migi, chociaż też może są jakieś komendy gestami, ale z tego co widzę też porozumiewacie się przez radia, tak?
Tak, na terenach otwartych używamy systemów łączności w postaci radii, a na terenach zamkniętych możemy używać i również na otwartych możemy używać tak zwanych stosowanych w służbach znaków niewerbalnych. Czyli dajemy po prostu, pochodzimy cicho i dajemy sobie informacje poprzez używanie znaków niewerbalnych, które są używane również w formacjach wojskowych.
Jasne. A to służy do czego?
A to służy do tego, <laughs> że na przykład gramy sobie na bliskie odległości, to jest powiedzmy taka imitacja noża, jest to wymysł jakiś twórczy jakiegoś gracza, ale to też służy nawet, żeby wyeliminować gracza poprzez jakiś...
Czyli jak w Counter-Strike'u, można użyć tego noża, tak?
Dokładnie. Tak, i po prostu udajemy cięcie i to jest po prostu w takiej formie zabawki, tak, ale to też również jest rzecz używana w airsofcie.
Super, no. Myślę, że jest to ciekawa przygoda, zatem nie traćmy czasu. Zaczynajmy.
Zaczynajmy, zapraszam. Się tyłem.
W sensie tak?
No i stój. Stoisz?
No.
<clears throat> Tak to czuć.
Spoko.
Strzelałem ci w najbardziej luźniejszą część ciała, bo im bardziej masz na przykład spodnie, bardziej ci przylegają do ciała, tym mocniej cię czuć.
Okej.
Marcin, jesteśmy na arenie, masz na sobie <clears throat> szpej, czyli spełniasz pewne wymogi bezpieczeństwa. Rękawiczki ochronne chronią cię przed uderzeniem kulki w rękę, co jest dosyć bolesne. Masz na sobie kamizelkę ochronną, która kumuluje na sobie kulki i chroni twoje ciało. Masz na sobie przede wszystkim stalkera, czyli twoja twarz jest zabezpieczona, chroniona, zęby i tutaj odcinek policzkowy. Masz na sobie najważniejszą rzecz, okulary ochronne. Oczy mamy tylko jedne w życiu, więc to jest podstawowy wymóg bezpieczeństwa, który stosujemy w airsofcie. No i wiadomo, kask ochronny, który chroni cię przed uderzeniem kulki w głowę. Więc w tym momencie, jak wyglądasz, jesteś gotowy do działań na arenie airsoftowej.
Super. Ja chciałem powiedzieć, że czuję się bardzo bezpiecznie w tym stroju, w tym szpeju, ale jeszcze mam takie pytanie, bo widzę, że tutaj do ciebie idzie kabel, mogę tak to nazwać?
Wąż, przewód.
Wąż, przepraszam, a do mnie nie. Czym to się różni i dlaczego w zasadzie?
<clears throat> Ze względu na to, że moja replika, której używam w rozgrywkach airsoftowych, jest zasilana sprężonym powietrzem. Więc jest to przewód, który mi zasila replikę powietrzem, co umożliwia mi strzelanie. U Ciebie jest replika elektryczna, czyli nie potrzebujesz takich dodatkowych wyposażeń, tak?
I dodatkowego ciężaru.
Dokładnie, zgadza się.
Okej, widzę, że tutaj jest tak samo, są ładownice na magazynki i z tego, co już się dowiedziałem przed chwilą, jeżeli jesteśmy na arenie, to mam mieć tutaj, nie wiem jak się nazywa to coś, ale zabezpieczenie, tak, ma być odbezpieczone.
Zabezpieczenie. Tak, ze względu na to, że ładownicę mamy dosyć ciasno skomponowane z magazynkiem, ale przede wszystkim mamy dynamikę Działania. Jeżeli będziemy mieli zabezpieczenie, utrudnia nam to szybką reakcję w postaci wyjęcia i podpięcia magazynka, co na arenach ma bardzo duże znaczenie, ze względu na to, że tu na tej arenie gramy bardzo dynamicznie.
Czyli kiedy korzystamy z zabezpieczenia?
Zabezpieczenia ogólnie podczas transportu, kiedy się gdzieś poruszamy, najczęściej w terenie leśnym. Ze względu na to, że mamy krzaki, mamy różne przeszkody, możemy o coś zawadzić i możemy zgubić ten magazynek podczas biegu, poruszania się. Tutaj, jeżeli go zgubimy, jesteśmy go w stanie podnieść, tak? Mamy kilka magazynków na sobie, więc nawet jeżeli jeden zgubimy, mamy kolejne. Tak jak ja mam na przykład przy pasie, mam kolejne zasobniki, które sobie podpinam. Po skończeniu rundy podbieram sobie ten magazynek, tak?
A tu... Jasne. A tutaj z boku jeszcze widzę, to też są kolejne magazynki? Bo tu masz większe magazynki i tutaj jakieś mniejsze do pistoletów, tak?
Tak. Tu mam magazynki pistoletowe, tu mam magazynki do broni długiej, do karabinu.
Mhm.
Ze względu na to, że <clears throat> bardzo duże znaczenie, na przykład jeżeli dobieramy sobie szpej, ma bardzo duże znaczenie, jeżeli sobie dobierzemy odpowiednie magazynki, ze względu na to, że wygoda naszego ruchu, najpierw sięgniemy sobie po magazynek krótkiej broni, później długiej, mamy różne rozmieszczenie, to ma bardzo duże znaczenie w taktyce, którą będziemy stosowali na różnych arenach.
Okej, czyli grając w ASG podczas rozgrywki mogę korzystać z takiej repliki, mogę korzystać z repliki broni, mogę mieć ją przy sobie, pistolet na przykład, tak?
Oczywiście.
I mogę mieć ten sztuczny nóż gumowy, że tak powiem, tak? Nie ma żadnych ograniczeń, chyba że ustalimy sobie zasady inaczej.
Tak, ogólnie repliki, których używamy, tak jak mówię, na takich arenach, to też jest broń krótka. Ze względu na to, że mamy taką sytuację, na przykład jak na tej arenie, gdzie to jest arena stricte do rozgrywek CQB, czyli strzelamy się na bliskich odległościach, czasami łatwiej jest nam podjąć działanie na broni krótkiej niż na broni długiej, ze względu na wygodę, tak? Na pracę na zasłonach, o czym będziemy dalej rozmawiać na temat taktyki, tak? Poruszania się i działania na takich arenach.
Jak dla mnie jest to Battlefield Online albo Counter-Strike w rzeczywistości. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem i że możemy no, w końcu przekuć całe moje gierkowanie, że tak powiem, w rzeczywistość i tak, w realia i po prostu zobaczyć, jak to jest w realu, no bo jest całkowicie inaczej, wrażenia są też inne, dlatego no, cieszę się, że po tylu latach w końcu mogę tego doświadczyć.
W realia, tak, zgadza się.
Także co, działamy.
Działamy, Marcin, tylko zanim przybijemy piątkę, cały czas widzę, że twój wzrok wodzi na takie małe świecidełko, które mam u siebie przy kamizelce.
Tak jest. Racja. Powiedz, do czego to służy.
Wiesz co, to jest taki bajerek, który ja sobie używam.
Czekaj, czekaj. Ile razy zostałem zabity?
Tak, dokładnie, <laughs> dokładnie.
Tak?
Ja sobie zliczam, powiedzmy, ilość trafień, ilość killi na daną rozgrywkę.
No dobra, to w takim razie, czy ludzie oszukują, czy nie oszukują? Bo to jest chyba gra fair play.
Tak, staramy się grać fair play. Bywają różne sytuacje. Ze względu na to, że strzelamy się do siebie, mamy na sobie pełno szpeju. Więc jak dostaniesz gdzieś w kamizelkę, czy w replikę, czy nawet gdzieś po plecach, gdzie masz na sobie ten szpej, czy nawet masz na sobie luźniejsze ubranie, ta kulka po prostu zsunie się po ubraniu, nie jesteśmy w stanie tego wyczuć. Staramy się grać fair play. Są pewne sytuacje, mówię, których nie przewidzimy. Dlatego też używamy kulek specjalnych, które są podświetlane. Na takiej zasadzie, że my osobiście widzimy, czy trafiliśmy tą osobę, czy nie. Więc widzimy tą świecącą kulkę, która się odbija od jego szpeju, czy od części ciała, czy gdziekolwiek indziej. I my mamy pewność jako gracz, że go trafiliśmy. A dalej, czy ten gracz się przyzna, czy on zejdzie na respa, no to już na to nie mamy wpływu, tak? To już jest indywidualnie każdy człowiek podchodzi do tego, czy gra fair, czy nie gra fair.
Jasne. Jak wygląda w ogóle taka rozgrywka? Bo rozumiem, jeszcze niektórzy mogą nie wiedzieć, czym jest resp. No to jest miejsce powrotu i startu tak naprawdę, tak? Ale gra się do iluś punktów, do zdobycia flagi. Jakie są zasady gry?
<clears throat> Wiesz co, możemy różne scenariusze sobie tworzyć. Tam jak nam wyobraźnia pozwoli, możemy sobie różne scenariusze. Możemy sobie odtwarzać na przykład Counter-Strike'a.
Mhm.
Czyli to wszystko, odbicie zakładnika, bomba. Możemy to sobie akurat na tej arenie możemy to zrobić. Ze względu na to, że to jest imitacja budynku. Nic innego, wchodzimy sobie do budynku, a arena jest tak stworzona, że możemy tutaj wszelkie scenariusze robić.
Mhm. Jaki scenariusz jest twój ulubiony?
Mój ulubiony? Wiesz co, szczerze powiedziawszy, taki, gdzie gram taktycznie, gdzie mnie zmusza do tej gry taktycznej. Nie jest to typowa wymiana kompozytu, tak zwana potocznie, tylko że muszę coś nad czymś pomyśleć, coś zrobić, wykombinować, obejść na tej zasadzie.
Schować się. Super. Wydaje mi się, że ja też lubię taką grę taktyczną, a nie typowe strzelanie na walanka, jak to się mówi, tak? Można tak powiedzieć?
Zgadza się.
No, to wymiany kompozytu też nie bardzo lubię. <laughs> Wymianę kompozytu to można zrobić w szczęce.
Coś w tym jest.
<laughs> Żartuję. Dobra, to co? Przechodzimy do dzieła dalszego.
Tak, pobawimy się dalej na arenie, omówimy sobie arenę i wady, zalety takich aren i poćwiczymy sobie to w praktyce, żebyś zobaczył, jak się poruszać na takich arenach, co daje nam na przykład szkolenie, które też jest przeprowadzane przez nas. To wszystko Cię powiedzmy teraz, wprowadzimy Cię już w ten głęboki temat airsoftu.
Jasne. Ale to w następnym odcinku, dlatego zostańcie z nami i oglądajcie kolejny odcinek.
Zapraszamy Was serdecznie. No, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Okej, gdzie my jesteśmy?
Marcin, jesteśmy na tak zwanym respawnie, czyli przygotujemy się do gry, do wejścia na arenę. Pierwsze co, to tutaj dopiero możemy podpiąć magazynki.
Tak jest. Magazynek wpinamy zawsze w tę stronę, tak?
Tak, podajnikiem kulek do przodu.
Okej. O! Teraz się.
Odbezpieczamy sobie repliki.
Na ogień pojedynczy.
Tak, ze względu na to, że na ogół na rozgrywkach w stylu CQB gramy ogniem pojedynczym. To jest jedna z zasad panujących.
Mhm. No właśnie, jakie są jeszcze tutaj inne zasady?
Przede wszystkim fair play.
To jakby oczywiste.
No. Nie wszyscy to uznają, ale okej. Zasada jest taka, że jak dostanę, podnoszę rękę do góry, krzyknę hit i wracam tutaj na respawn.
Mhm.
Na respawnie mamy takie sprytne urządzenie jak odliczanie żyć.
To, tak?
Tak. Po naciśnięciu tego gaśnie nam światło, odliczyło nam życie. Tutaj licznik żyć w tym momencie jest ustawiony na jedną osobę. Przed rozpoczęciem całej rozgrywki ustalamy sobie w zależności od ilości uczestników, ile osób ma być na respie. Czyli każda osoba, która dostanie, wchodzi, odklikuje i przykładowo ustalamy na 5 żyć, czyli 5 osób musi odklikać i dopiero te 5 osób wejdzie na arenę, strzela się dalej. Ustalamy sobie też na początku rozgrywki ilość żyć.
Mhm.
Czyli nie ma czegoś takiego, że masz ograniczoną liczbę żyć na swoją osobę. Nie, masz ograniczoną liczbę żyć na drużynę.
Jasne.
Czyli na przykład ustawiamy sobie 100 żyć, rozgrywka trwa 20 minut, więc przez 20 minut, jeżeli drużyna przeciwna wyeliminuje naszych uczestników 100 razy, to przegrywamy.
W ciągu 20 minut szybka rozgrywka.
Szybka? Czasami nie. Zależy, czy gramy taktycznie, czy gramy dynamicznie.
Mhm.
Kolejną zasadą, która jest, to jest tak zwane niestrzelanie na taliba. Czyli <clears throat> dajemy możliwość przeciwnikowi trafienia nas. Czyli nie wystawiamy samej repliki, nie strzelamy gdzie popadnie, czy kogoś trafimy, czy nie trafimy, tylko staramy się wyjść z tą repliką i próbować tą osobę trafić, widząc ją. Też dajemy jej możliwość trafienia. Kolejna zasada <clears throat> to jest nie strzelamy przez różne na arenie, zobaczysz, będą różne przeszkody. Strzelamy przez otwory, nie strzelamy przez otwory mniejsze niż głowa. Czyli dajemy też możliwość trafienia nas, bo mamy na przykład zbudowaną arenę z palet, sklejek, czy różne odległości są między przeszkodami, więc dajemy, tak się ustawiamy, żeby ten przeciwnik też mógł trafić. Bo cóż z tego, że wystawimy samą replikę i będziemy strzelać przez jakąś szczelinę, którą ktoś nie ma nas możliwości trafić.
Mhm. Jasne.
I na różnych arenach organizatorzy ustalają sobie też różne reguły gry.
Super. To co, wchodzimy na arenę?
Wchodzimy. Zabezpieczenie twarzy i wchodzimy. <clears throat>
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, ale nie martwcie się. Jeżeli chcecie więcej, oglądajcie kolejny odcinek, ponieważ dowiemy się dużo, dużo ciekawych rzeczy, na przykład...
Na przykład powiemy o tym, o arenie do rozgrywek CQB.
Tak jest. I tutaj, gdzie jesteśmy dzisiaj, jest to największa arena i podobno najlepsza w Polsce. Cieszę się, że mogłem tu być. Już nie mogę się doczekać na kolejny odcinek.
Zapraszamy.